Ten tir jest mega. <laughs> Pierwszy raz tu w Niemczech widzę takiego tira. Bynajmniej ja, oświetlonego. A ja gdzie się wybieram, to wam zaraz powiem. Cześć, cześć, witam się z wami serdecznie. Jak to mówią, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Więc ja już z rana na spacerku, na spacerku idę oddać krew, ale tak mi się nie chciało jechać samochodem, bo mam naprawdę bardzo blisko, jakieś pięćset metrów tylko, więc mówię, przejdę się, bo miałam takie wewnętrzne, e, tak mi się po prostu chciało, o, mówię, idę, mała jeszcze nie śpi, też się przewietrza <laughs> razem ze mną. Także Hakan zabrał dzieci, a ja idę, e, zabrał dzieci, odwiózł do szkoły, a ja sobie idę spacerkiem oddać krew. Później sobie spacerkiem wrócę. Także jest tak fajnie, bo nie jest zimno, jest tak przyjemnie po prostu. Chociaż nie ma słone-, no słoneczka jeszcze nie ma, ale są chmury, nie pada, ale jest przyjemnie. Dobra, wszystko załatwione, krew oddana, ręka boli. E, ja Wam wspominałam, ja tam jeszcze skoryguję, bo jeszcze nie zmontowałam do końca tego filmiku, e, że te dziesięć testów jest darmowych, ale teraz w przedszkolu jak byłam odebrać właśnie papier taki, żebym, żebym mogła z apteki odebrać te testy, to się okazało, że za każdym razem jak się te dziesięć testów skończy, to przyjdę po następny papier i zaś będę mogła dostać dziesięć testów darmowych, także no, <laughs> jak widzicie, muszę się ogarnąć jeszcze, posprzątać mieszkanie i mam dwa kosze prania. No dobra, testy odebrane, dwie paczki po pięć testów w środku. E, można je używać jak i do nosa, tak i do gardła. No dobra. Uff, powiem Wam, że handel goni handel, no nie oszukujmy się. W papierku, co dostałam od przedszkola, jest napisane, że <laughs> jest data od stycznia do marca, więc wydaje mi się, że chyba tak będą testować no to per dzieciak, czyli my będziemy to robić w domach, ale ja jestem po prostu tym wszystkim przerażona, bo do tego przedszkola i żłobka chodzą dzieci, które mają półtorej roku też, także współczuję naprawdę. Powiedzcie mi, na zdrowy rozsądek, jak to jest? W niedzielę testowali się wszyscy szybkimi testami pół szkoły. Dobrze, że Hakan w ogóle pojechał o godzinie przed siedemnastą, bo już o siedemnastej to tam było ze czterysta, jak nie więcej osób. No ale dobra, wszyscy się tam przetestowali. W poniedziałek jeszcze raz ich testowali w szkole i okazało się, że cała klasa, na szczęście nie moich dzieci, ale druga C bodajże, jest na kwarantannie. No to jak to? W niedzielę były negatywne wszystkie testy, a w poniedziałek już były pozytywne, więc ja nie wiem, o co chodzi z tymi testami.
I zaczyna mnie to powoli denerwować, bo fajnie, jak dzieci chodzą do szkoły, wszystko jest okej. Testują się i noszą maski. No to mnie przeraża. Te maski są, o to już o dziwo, że w ogóle e, wróciły obiady, posiłki ciepłe na świetlicach, bo ostatnie dwa tygodnie przed e, świątecznymi feriami nie było jedzenia, bo dzieci siedziały za blisko siebie. <laughs> Więc to jest masakra. Dzieci się skarżą, że klasy są wietrzone tak, że jest im zimno. Więc świat po prostu zwariował, no. Co tu robić? Każdy kraj ma jakieś swoje wymogi. W Niemczech jest tak. Słyszałam, że w Austrii jest też podobnie. Dajcie znać, jak jest u was, bo jest po prostu <laughs> masakra. Hakan był u Turka, widzę, jest pietruszka, są bułeczki, mięso, ale te akurat Elif rozpakowała, bo myślała, że to jest prezent dla niej i wyleciało z papieru. Tu jest mielone, a tutaj jest kuśbashi. I tutaj są tureckie, jak tu mówią niektórzy, chipsy, czyli tarhana z Kahramanmaraş. Podniosłeś? Dałeś radę? <laughs> Cześć, cześć, cześć! Witamy się z wami serdecznie w nowym vlogu! Och, to jest vlog taki z dwóch dni, bo wczoraj troszeczkę wam nagrałam, dzisiaj też wam troszeczkę nagrywam. Dzisiaj idziemy na urodziny do cioci córki. E, w sumie taki spontan był, bo wczoraj zadzwoniła ciocia, żeby przyjść, bo robię jej niespodziankę. E, będzie chyba kończyć dwadzieścia lat bodajże, albo dziewiętnaście, nie wiem, nie pamiętam. Em, córka jej jest, jakby powiedzieć to, mm, chora, z niepełnosprawnością. Lekarze do końca nie wiedzą, co to jest za choroba. Ja Wam kiedyś o niej wspominałam, więc ym, idziemy jej zrobić niespodziankę. Ona się na pewno będzie cieszyć. Ona szkołę ukończyła taką, wiecie, dla tych dzieci z niepełnosprawnością, ale teraz chodzi do pracy pięć dni w tygodniu. To też jest praca specjalna właśnie dla takich osób, osób z niepełnosprawnościami, jak mogę tak powiedzieć. E, także, Misuś, co ty się tutaj wyginasz?
Także zrobimy jej niespodziankę i dzisiaj będzie miała takie urodzinki i mam dylemat, bo nie wiem, co jej kupić. Ona pomimo tego, że będzie miała tam te dziewiętnaście czy dwadzieścia lat, już nie pamiętam, a może nawet więcej, nie, chyba nie. E, ma troszeczkę tak jakby mm, myślenie pięcioletniego dziecka, więc dla mnie to jest też ciężka sprawa, bo tak naprawdę nie wiem, co mam jej kupić w piżamce świątecznej. Także pojadę z Nisą na zakupy, nie wiem, gdzie mnie wpuszczą, do jakich sklepów i w ogóle, <laughs> bo myślałam, żeby kupić jej fajne takie słuchawki w MediaMarkt, bo ona bardzo lubi telefony i tablety. <laughs> Nisa się rwie do telefonu też. E, więc nie wiem, pomyślę, co tu jej kupić. Lubi też te popit, wiecie, te takie wygniatane te. No zobaczymy. Nie mam pojęcia, pojedziemy, zobaczymy. Jak coś nagram, to wam też tutaj dodam, a jak nie, to wam dodam nagranie z urodzin.
Nie wiem, gdzie ja kupię ten prezent. Nie mam pojęcia. Bo do MediaMarkt mnie nie wpuszczą, bo jest dwa G. Trzeba być bodajże uzdrowieńcem lub mieć dwie, dwie dawki i test. Jadę do Kauflanda, tam też widziałam te słuchawki, ale tutaj były w lepszej cenie w MediaMarkt, więc no zobaczymy. Chciałam jej kupić właśnie takie fajne słuchawki. Jestem przerażona. <laughs> Znowu się to dzieje, znowu. Aj, jadę, bo nie mam siły. Jeszcze muszę balony kupić cioci, bo okazało się, że już kończy dwadzieścia jeden lat. Ja gdzieś zgubiłam w ogóle chyba ze dwa lata. <laughs> Ten czas tak szybko ucieka, że ja po prostu nie wiem, kto ile lat kończy. Wydaje mi się, że miałam mieć dopiero dziewiętnaście, a już jest dwadzieścia jeden, także dobra, uciekam, bo nie wiem, nie wiem, gdzie pojadę. Do Kauflanda pojadę zobaczyć, mam nadzieję, że chociaż mnie do Teddy wpuszczą.
Znalazłam prezenty, za chwilę Wam pokażę, co kupiłam. Ja jestem zmęczona tym chodzeniem, jeżdżeniem, jednak to wyjdź, wejdź do auta i z powrotem, i weź małą, i wypakuj małą, i w ogóle masakra. Ale ciocia mnie też poprosiła o kupienie balonów i muszę sprostować, bo kończy dwadzieścia jeden lat.
Jak ta pani śpiewa! Pokazuję Wam właśnie, co kupiłam. Mówiłam Wam, że ona pomimo, że kończy dwadzieścia jeden lat, no niestety ma mm, rozum dziecka pięcioletniego. No i z jednej strony wybór był trudny, a z drugiej nie, bo mniej więcej wiem, czym się interesuje. Lubi bardzo śmigać właśnie w takich kapciokach, więc jej kupiłam takie kapcioki. Do MediaMarkt pojechałam po słuchawki, e, właśnie takie, ale dostałam je też w Kauflandzie. Ona uwielbia takie gadżety, słuchawki różnego rodzaju, do telefonów, do tabletów, więc na pewno będzie się z tych słuchawek cieszyć. Uwielbia, wręcz ma obsesję i to jest taki dodatek tylko na plastry. E, Ona sobie po prostu nic jej nie ma, ale wszędzie sobie przykleja plastry. To po prostu, no, no wiecie, o co chodzi. E, Lubi też te popit, jak to mówiłam, więc jej wzięłam taki i wzięłam też jej czekoladkę. I myślę, że to będzie tak. To zaniesie moje jedno dzieciom, <laughs> to drugie, a to może, a może tak, a to trzecie. Mam dwie torby.
I będę musiała w domu poszukać jeszcze jedną, bo mogłam kupić trzy, ale nie wiedziałam, czy coś dokupię, bo te sklepy normalnie e, nie chciały mnie wpuszczać do środka.
Musiałam się rozebrać z tego swetra, bo powiem wam tak, na dworze jest dwa na plusie. Ja mam swetr i grubą kurtkę, ja po prostu jestem ugotowana. Weszłam do domu, ściągnęłam swetr, jestem tylko w t-shircie. Um, I będę robić mercimek czorbasy. Dzisiaj będzie tylko mercimek, bo nie mam czasu, a muszę po prostu się ogarnąć szybko, szybko.
Ta pani przyszykowana na imprezę, taka ładna jestem. Idziemy na imprezę, na urodziny idziemy? Tak? My na imprezę już przyszykowane, w sumie ja tylko jeszcze założę sweterek i e, przebiorę sobie na inny spodnie, na inny, na dżinsy, no <laughs> o to mi chodzi. Jadę po dzieci zaraz i prosto z dziećmi idę do cioci na imprezę. Nie będziemy siedzieć długo, może godzinka, maksymalnie dwie, także mam nadzieję, że coś was, dla was tam nagram. O, o to mi chodzi.
Chłopacy odebrani. Elif też, idziemy do cioci, już widzę, się tu światło pali. Tutaj zaraz wam dam, dacie Alenie. Dobra? Dobra, chodźcie, tam już widziałam, już się rodzina pozjeżdżała.
Witam!
Ja trochę źle zaparkowałam.
Witam!
<laughs> Witam. Zdałam dzieciom prezenty. <laughs>
Impreza!
Impreza! Dzwoń. Buty ściągajcie. Ale buciorów, dużo gości.
Happy birthday, Alena! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Alena! Woo!